Trwa modernizacja i rozbudowa oświetlenia ulicznego w naszym mieście. Mieszkańcy bloku numer osiem przy ulicy Piaskowej na osiedlu Piaski wieczorem z pewnością zauważą różnicę. Od strony ulicy Pustej rozbudowana została linia oświetlenia ulicznego w postaci pięciu nowych słupów oświetleniowych i dziewięciu energooszczędnych lamp typu L E D. Również dla mieszkańców domów i użytkowników ogrodów działkowych przy ulicy Wiślanej dzięki zamontowaniu dziesięciu lamp typu L E D po zmroku będzie wygodniej i bezpieczniej. Wykonawcą oświetlenia była firma Access Energo z Konstancina Jeziornej. Koszt oświetlenia przy ulicy Pustej wyniósł pięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych, a środki w równej części pochodziły z budżetu gminy Kozienice i spółdzielni mieszkaniowej. Z kolei dwa sięgacze od ulicy Wiślanej kosztowały trzydzieści dwa tysiące i zostały sfinansowane z budżetu gminy. W odbiorze inwestycji uczestniczyli między innymi przedstawiciele Urzędu Miejskiego, wykonawcy, radni i prezes Spółdzielni Mieszkaniowej.